Hej, hej, moi mili, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na film o toksycznym dziecku. Widziałam po prostu, że chcecie taki film. Były takie pytanka, były takie prośby, więc na Waszą prośbę, no, nagrywam. I jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Także kochani, łączę się z Wami i zaczynam już nagrywanie. Powiem Wam, jest 20:40, nie miałam w planach dzisiaj nagrywać, ale i widzicie, światło też mam takie różne tutaj, no ale powiem Wam, to był ciężki dzień ogólnie. Było bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Ja źle znoszę upały i dostaję już w pewnym momencie takiej irytacji, nie? Już jestem tak tym zmęczona, tak mi to dokucza, przez co, wiecie, się bardzo, bardzo źle czuję fizycznie i przez to też dostaję irytację już na to, nie? No bo nie umiem znaleźć sposobu, wiecie, żeby to po prostu zniwelować, nie? Bo wiadomo, no, jest lato i się całe mieszkanie tutaj nagrzewa i wiecie, no, nie ma klimy i w ogóle też schowałam już wiatrak, bo pomyślałam, że jak przyjdzie wrzesień, to już będzie chłodniej, no i tak średnio, nie? A tylko powiedzieć na początku tego filmu, że jutro, nie, pojutrze będę miała, słuchajcie, ten, znowu, znaczy jutro będę miała kontrolę z wentylacji znowu, jestem ciekawa, co powiedzą tym razem. Czy znowu będzie po prostu dyskusja prowadząca donikąd w stylu, że tą wentylację trzeba przenieść na inną stronę i wiecie, i znowu będzie, że nie można tego zrobić. A w kolejny dzień przyjdzie do tych okien pan, nie? Bo się okazało, słuchajcie, że po prostu przyjdzie pan sam. Tak jak ja przewidywałam, że po prostu trzeba to zobaczyć produkt, jak się jest szklarzem, że trzeba zobaczyć, wymierzyć i jakby <laughs> model i tak dalej sprawdzić, że szklarz sobie nie wymyśli, nie wyobrazi nagle okna i nie przyjdzie z szybą, nie? Także przyjdzie pan szklarz prawdopodobnie, tak? Czy monter jakiś, który będzie zbierał sam pomiary, jeszcze raz, do okien. <laughs> Także sprawa idzie do przodu, kochani. No i co wam chcę powiedzieć, że no, że koszty będą z ubezpieczalni, także jest ok z tym, wszystko fajnie się skończyło. Dziękuję Wam serdecznie za wsparcie w tej sprawie, za komentarze, naprawdę mega doceniam. Czekajcie, bo tu jakiś komentarz właśnie dostałam na YouTubie. Także naprawdę docenię każdą Waszą radę, to co pisaliście pod tamtym filmem. A dla tych, co nie wiedzą, no to po prostu popękały mi szyby w drzwiach tutaj balkonowych i w tych, jakby w oknie i w drzwiach samych jako takich i Generalnie, no, temperatura, nie? Upał, temperatura, nagrzało się, no i pękło, nie? Także wiecie, uważajcie, sprawdzajcie i jak są upały, no to róbcie przewiewy, jakoś tam cyrkulujcie to, żeby właśnie tak nie było tak jak u mnie, nie? No i co, przechodząc do tematu, do tego toksycznego dziecka, powiem wam, zastanawiałam się, bo też, słuchajcie, mam doświadczenie w tej materii, bo właśnie syn mojej bardzo bliskiej osoby to właśnie jest takim tworem toksycznym i zauważyłam właśnie na przestrzeni lat, jak bardzo to się zmieniło, jak bardzo te cechy po prostu wylazły na wierzch i będą wyłazić dalej z biegiem czasu dorastania. Chciałam się z wami tym podzielić, bo też mówiliście, że chcecie w komentarzach, że was to interesuje, więc już bez zbędnego przedłużania, które już tak 4,5 minuty widzę tam <laughs> początku, to już przechodzę do tematu. No i kochani, co wam chciałam powiedzieć? Z mojego doświadczenia i z mojej obserwacji często jest tak, że po prostu to, jak się dziecko zachowuje, no to jest po prostu na zasadzie obserwacji rodziców, no nie? Czy dziadków, czy otoczenia, wiecie, w szkole. To potem te zachowania są po prostu powielane, obserwowane, wchłaniane, no i tak po prostu to się tworzy, nie? I na tym przykładzie tej właśnie mojej bliskiej osoby, która ma właśnie tego syna, to można zaobserwować, że on w takiej początkowej fazie mniej więcej, już jak wiecie, tam dorastał, jak był, czekajcie, gdzieś od tego powiedzmy drugiego roku życia, gdzie już tak bardziej zaczął być kumaty, jak już wiecie, zaczął mówić, rozumieć, no to tak mówię, na tym takim wieku przedszkolnym, jak zaczął właśnie chodzić do przedszkola, jak się zaczął właśnie komunikować z rówieśnikami, to był takim ogólnie, wiecie, typem dziecka takiego pogodnego, nie? Spokojny, pogodny, wiecie, wygadany, taki normalnie zwykły, fajny, normalny, wiecie, no wesołe dziecko, nie? No i później zauważyłam z biegiem lat właśnie i tych jakby nasilenia, zwłaszcza od strony matki takiej właśnie, która jest takim typowym narcystycznym modelem, to zaczęły te... Sorry, że ja tak pociągam nosem, ale trochę musiałam się wypłakać, ale to może na inny vlog.
I trochę będę pociągać. I to często jest tak właśnie, że zawsze jak jest dziecko właśnie toksyczne, to gdzieś ma tą osobę, którą obserwuje, taką właśnie toksyczną, narcystyczną. I tutaj w tym akurat przypadku jest to matka, nie? Że jeżeli matka jest tym toksycznym modelem, no to przeważnie, no często, bardzo często tak bywa, że ten dzieciak to chłonie, nie? I na przestrzeni lat, wiecie, tego okresu właśnie między przedszkolem, podstawówką i tam, wiecie, z roku na rok, wiecie, i komunia i tak dalej, to widać, że te cechy się tak mega nasilają, że pojawia się ta agresja, że są odzywki, że nie ma już tego takiego wesołego dziecka, które było takie pogodne, życzliwe dla wszystkich, tylko już jest taki nastolatek, który właśnie ma odzywki, wiecie, jest pyskowanie, jest agresja, jest takie krytykowanie, wiecie, wszystkich dookoła, tak naprawdę wszyscy wszystko robią źle, wiecie, no i tak dalej, jest taki bunt. I cała ta droga, to wszystko to właśnie jest nie tyle takie samo w sobie się stworzyło, tylko na zasadzie właśnie obserwacji otoczenia. I jeśli wasze dziecko jest takie właśnie, zaczyna się być takie właśnie toksyczne, agresywne, niemiłe, manipulujące, no to albo wasz partner jest właśnie narcystyczny i to gdzieś jest na zasadzie obserwacji, albo może jakiś nauczyciel, albo może jakiś, może ktoś z rodziny inny, ciotka, kuzyn, gdzieś jest źródło, może znajomy jakiś właśnie od waszej córki czy syna. No gdzieś to źródło musi być, że, bo wiecie, jak dziecko się rodzi, no to jest takie neutralne, nie? Ono nie umie mówić, nic nie wie, wiecie, mózg jest jeszcze taki trochę upośledzony, to jest takie czyste, nie? I dopiero potem kogo napotka na drodze, to tak potem się rozwija, nie? I ja zauważam właśnie te różnice między takimi dziećmi, które są wychowywane w takim domu, gdzie jest miłość, troska, opieka i empatia i one tworzą właśnie potem same właśnie, jak już dorosną, jakieś związki, czy partnerstwa, czy małżeństwa, które są takie otoczone właśnie tym dobrem. A jak wiecie, są zachowania patologiczne, no to siłą rzeczy no nic z tym nie zrobimy i niestety na tej linii pradziadek, dziadek, ojciec, syn i jego syn, na całej tej linii pokoleniowej niestety to wszystko się powtarza, tak? Więc no mówię, no tutaj jest ciężko i też musicie zauważyć, gdzie jest źródło tego wszystkiego, nie?
I też właśnie psychologowie i psychiatrzy mówią, że jedyną drogą, wiecie, żeby to zaprzestać, to tak. Jak już macie na przykład dziecko, powiedzmy, w wieku takim, który z wami mieszka, no to jedyna droga to chyba jakaś terapia, ale nie sądzę, żeby dziecko takie mega zbuntowane, które, wiecie, ma odzywki, żeby się zgodziło chodzić na terapię, nie? To będzie raczej niewykonalne. To jest właśnie ciężkie, jak już się, wiecie, weżrą te cechy, już wejdą tam, no to już ciężko to wyplewić. Zresztą osoby toksyczne zwykle nie mają autorefleksji, nigdy nie widzą swoich błędów i nie chcą się leczyć, nie? A wiecie, z takiego wyrastającego, niemiłego człowieka bardzo często potem właśnie, no, ci narcyzi powstają, nie? Teraz jeszcze zwłaszcza w tych czasach, wiecie, gdzie jest taka duża konkurencja, wiecie, gdzie są te social media i to wszystko jest tak w internecie, ten pęd, ten właśnie bardzo nisko jakościowe wartości się wyznaje, wiecie, takie no bzdury się ogląda, bzdury się obserwuje, oddalamy się od czytania książek, oddalamy się od nauki na rzecz, jak wiecie, tych rzeczy takich TikTokowo podobnych, że wiecie, że tylko nie, że dziecko już nie jest w stanie się skupić na dłużej, że tylko te krótkie treści, parę sekund i następne, i następne, i następne, że nie przysiądzie, nie wiecie, nie pomyśli, nie przeanalizuje czegoś, tylko po prostu dalej, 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 następne, następne, nie? I to wszystko to, no to mówię, to też ten wpływ ogólny, nie? I środowiska w szkole, i otoczenia tego, co w domu się działo, i to, co w internecie, nie? Co ma duży wpływ tak naprawdę. Te, wiecie, autorytety, ci youtuberzy, którzy są, wiecie, teraz na topie i którzy wyznaczają te różne trendy robienia tych dziwnych, głupich rzeczy, no to ma wpływ, nie? I żeby to wszystko opanować i zmienić, to naprawdę bardzo ciężko, nie? Bardzo ciężko, bo ja powiem wam, że próbowałam wielokrotnie rozmów z takimi ludźmi na różnym etapie życia. Wiecie, i takim nastoletnim, i po prostu i w związkach, i czy z moim ojcem na przykład też, to wiecie, to jest ściana, to jest po prostu ściana, przez którą się nie przebijecie i jedynym sposobem właśnie jest terapia, nie? Żeby ta osoba właśnie poszła na terapię i sama jakby zauważyła, że pewne cechy są negatywne i szkodzą na dobro ogółu, nie? Bo wiecie, jak macie na przykład w związku toksyczną osobę, no to możecie ten związek zakończyć zawsze, nie? Czy to małżeństwo nawet, które trwa 30 lat, to zawsze możecie zakończyć, nie?
Ale jak to są relacje rodzinne, czy z dzieckiem, czy z ojcem, czy z bratem, czy z córką, żeby wiecie, nie było tylko, że <laughs> w stronę męską, bo z matką też, nie? Może być matka toksyczna, nie? Tak jak już nagrywałam. W ogóle o toksycznym ojcu też będzie osobny film, tak jak wam mówiłam, nie? Bo to jest bardziej takie mi bliższe, nie? No i tak sobie myślę właśnie, że jak na przykład jest dwójka dzieci, słuchajcie, i jeden z rodziców właśnie jest toksyczny, a drugi nie, bo to jest właśnie taki zawsze ten sam jeden model, że jest ta mega wrażliwa, empatyczna osoba z jednej strony i druga jest taka mega toksik, nie? I jak jest dwójka dzieci, to przeważnie jest tak, że właśnie jedno dziecko jest mega wrażliwe, jest takie schowane w sobie, a drugie będzie taki właśnie, wiecie, taka cholera chodząca, nie? Takie przypadki, że te cechy właśnie tak wychodzą i kontakty potem się na przykład między rodzeństwem urywają z tego względu, że właśnie jest te przeniesienie tych cech negatywnych z jednego z rodziców na jednego z dzieci i potem te dzieci między sobą się nie dogadują, nie? No, ale powiem wam szczerze, że no ciężko, nie wiem, co takiego, wiecie, skutecznego niesamowicie mogłoby być, żeby raz na zawsze te wszystkie osoby tak wygasić, nie? Żeby one były w końcu, tak otworzyły oczy, to się chyba nie da. Bo to jest po prostu, wiecie co, taki deficyt emocjonalny, nie? Że w sensie ty jako osoba empatyczna masz całą paletę cech, nie? Że wykazujesz, że znasz emocje złości, że znasz emocje smutku, dobra, radości, szczęścia, podekscytowania, że jakby wiecie, cała paleta, nie? A taka osoba właśnie toksyczna, niezależnie czy to jest właśnie nastolatek, czy to jest właśnie 40 czy 60 ojciec, czy matka, to tam nie ma, tam jakby jest usunięte to, nie? Tam jest usunięta właśnie radość, usunięta, znaczy jeżeli ta osoba jest taka osoba właśnie toksyczna, jest radosna, bo one też czasami, wiecie, mają dobry humor i się uśmiechają, to one po prostu to jakby udają, znaczy naśladują innych, o, w tym sensie, nie? Że one obserwują, jak wygląda radość u innych osób i potem to u siebie pokazują, nie? Że one tak naprawdę nie czują radości, nie? To jest w ogóle takie trochę, no chore, że te wszystkie emocje, które wykraczają poza złość i smutek, nie, one chyba, nie wiem, czy one smutek też czują, takie osoby toksyczne. Bo na pewno jest uczucie zemsty i uczucie złości, ale czy jest smutek? Nie wiem. Nie wiem, bo smutek jednak jest, mimo że jest tym czymś negatywnym, to by wymagał trochę takich uczuć jakby w środku, nie? Takich jakby z serca. Więc wydaje mi się, że nie, bo takie osoby też nie płaczą. Często, nie? Więc nie, tam smutku nie ma, słuchajcie. Jeżeli one się wzruszają, no to tak jak mówię, to wszystko jest udawane. Smutek udawany, radość udawana, współczucie udawane. Raczej takie, wiecie, transakcyjne to są relacje, nie? Jeżeli dziecko wie, że na przykład jak posprząta pokój, to dostanie od was potem pozwolenie na przykład, żeby pójść na koncert, no to wiecie, to też jest transakcyjne, nie? Że ono samo z siebie posprzątało, ale nie dlatego, że wie, że to jest fajnie mamie pomóc, tylko dlatego, że po prostu dostanie ten koncert, nie? To jest takie, wiecie, no... To no, nie do końca to jest chyba okej, nie? Ja, wiecie, na macierzyństwie się nie znam, bo dzieci nie mam, ale no mówię, dużo czytam, uczę się od inteligentnych ludzi, mówię, słucham podcastów, czytam książki, jakieś, wiecie, badania, artykuły. No uczę się od mądrych ludzi, nie? Nie mogę powiedzieć, że dużo umiem i w ogóle studia psychologiczne to mam tak. Ale no pytacie, no to na, wiecie, na moje doświadczenia i na moje przemyślenia, no to tak wam to przedstawię, nie? Wiadomo, że z terapeutą to o wiele więcej byście dostali, nie? Informacji, ale mówię, w tej kwestii takiej relacji dziecko, rodzic, czekajcie, bo tutaj coś mi piszą ludzie. To niestety no jest troszeczkę trudniej na pewno niż w związku. I ciężko tą barierę zmienić, bo tam mówię, są zachowania takie, wiecie, agresywne, są kłótnie, jest bunt, na przykład powiedzcie dziecku, przyjdź o 22, przychodzi na przykład o 5 rano i ma wyrąbane i wiecie, no to jest takie... To też jest w pewnym sensie jakaś komunikacja, że jak wasza relacja wygląda, nie? Jeżeli dziecko nie ma w was autorytetu, nie czuje tego, że jak właśnie nie przyjdzie na czas, to że was zrani, no to też jest taki sygnał, nie? Że nawet chyba nie ma sensu, mi się wydaje, potem robić znowu awantury, że czemu na przykład nie przyszedłeś o tej 22. Urwało, słuchajcie. Jesteśmy trochę w innym dniu już. Przyszłam jakby zakończyć tego vloga, bo wtedy mi padła bateria i po kilku dniach postanowiłam się do was odezwać. Mam w ogóle trochę problem z komputerem. Jakby kontynuując to, co tam miałam na myśli, słuchajcie, że Z dzieckiem takim bardzo zbuntowanym, narcystycznym, toksycznym jest trudniej, ponieważ właśnie w głowie tego dziecka nie ma czegoś takiego, że wy jesteście autorytetem, nie ma czegoś takiego, że ono się was posłucha, tylko będzie cały czas ten bunt i cały czas robi nie po swojemu. Też pewnie na wzór właśnie jednego z rodziców, który się przypatrzył, ale generalnie jest tak, że jeśli coś takiego się dzieje, no to wynika z jakichś braków takich, wiecie, wychowawczych, nie? Bardzo często właśnie, przynajmniej ja to zauważyłam, że przynajmniej ten narcyz, z którym ja byłam w związku, to on miał ten konflikt z tym jednym rodzicem, że tak widać było, że był nieszanowany. Słuchajcie, i sam fakt tego, że właśnie był taki niedokochany, nieszanowany, źle traktowany, no to potem zaowocowało tym, że stał się takim zimnym człowiekiem, nie? Dlatego myślę, że jedyną tutaj opcją na naprawę tego to jest po prostu zauważenie w ogóle, jak wyglądają relacje z obojga rodzicami, jak wyglądają relacje dziecka z rówieśnikami, co jest w szkole, czy tam wiecie, czy jak jest starsze, to wśród znajomych. No i powiem wam, ciężko. Ciężko tak zmienić jednoznacznie, nie? Chyba żebyście może zastosowali jakieś techniki takie w rozmowie, które by spowodowały, że się otworzy przed wami właśnie syn czy córka i wtedy wam oznajmi konkretnie, nie? Że denerwujesz mnie, bo na przykład nie mówisz mi, że mnie kochasz, nie wiem, nie chcesz mnie słuchać, że wiecie, że się otworzy i wtedy będziecie wiedzieć, gdzie został błąd popełniony i może wtedy dojdziecie, ale ogólnie to ciężko jest, nie? Osoby toksyczne, narcystyczne, takie wiecie, trudne, no to są takie ciężkie w komunikacji, że no trudno jest. Trudno jest po prostu dojść do sedna, nie? Więc kochani, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy macie jakieś doświadczenie, może macie jakieś rady dla innych właśnie w tej sprawie i po prostu co można by było zrobić. A poza tym wszystkim przychodzę do Was. Dzisiaj jest w ogóle, jak kończę ten film, to jest 8 września i dałam, słuchajcie, post na właśnie tam na tym YouTubie, w tej karcie społeczności, żebyście tam zostawiali komentarze odnośnie tego, jakie filmy, bo w ogóle będzie Vlogtober, nie? Tak jak ogłaszałam, będzie Vlogtober i chciałabym, żebyście zostawiali mi komentarze odnośnie właśnie tematów, czy chcecie na przykład 30 filmów w tym październiku w ogóle tematycznych na zasadzie tych relacji, czy to mają być normalne vlogi, bo powiem wam szczerze, że no ja mogę dla was nagrywać normalne vlogi, jak tam wiecie, gotuję, sprzątam czy coś, tylko że mam wrażenie, że one się u mnie gorzej oglądają, nie?
To już byście musieli sami ocenić, nie, co wy chcecie oglądać. Bo jak robię te tematyczne filmy, to się lepiej oglądają i to nie ma co się oszukiwać, nie? Więc chciałabym, żebyście napisali. Sorry za te moje włosy, ale są świeżo umyte i się puszą. Strasznie się puszą moje włosy, wiecie. W ogóle połowa włosów mi wypadła. Zauważyłam po prostu, że mam dużo cieńsze i jak mi tutaj leżą na ciele, to są takie lżejsze, więc no ubolewam nad tym, no ale jest to, co jest i widzicie, że bardzo dużo prześwitów jest przez te włosy, więc się przerzedziły. No ale to wszystko stres, wiecie, i też dieta, więc no teraz muszę się postarać, o, wypadają mi. Muszę się postarać, żeby to naprawić, bo no bardzo ubolewam nad tym, że wiecie, że dużo tych włosów straciłam. Jeszcze się dużo dzieje, bo tam wiecie, muszę mamie też pomóc i tak wiecie, jestem w tym stresie tak często i tak... No muszę to poukładać wszystko, ale tak wracając do tematu tego Vlogtobera, to chciałabym właśnie, żebyście napisali, jakie filmy chcecie w ogóle w tym październiku oglądać. Żebyście to oglądali, bo to wiecie, wszystko jest dla was i żeby to miało sens, a nie, że przyjdzie, wiecie, 100 osób <laughs> i będzie tylko oglądało, no bo to nie o to chodzi, nie? Ja chcę, żeby ten kanał się rozwijał razem z wami, żebyśmy to mogli razem tutaj działać i żeby to szło do przodu, nie? Ja lubię, słuchajcie, te filmy tematyczne, że mogę się tak wypowiedzieć na ten temat, że możemy poruszyć coś wspólnie. Ale mówię, jak będziecie chcieli vlogi, no to nie ma problemu, no tylko żebyście oglądali, nie? No bo u mnie, no wiecie, u mnie nie ma wycieczek, nie ma takich jakichś fajerwerków, nie? Ja też zakupów tak nie robię często, takich typowo jakieś, że nowe rzeczy mam. Tutaj możecie zauważyć, mogę wam troszeczkę przesunąć, tutaj jest moja półka z planszówkami <laughs> i widzicie pewnie powtarzający się stos. Czekajcie, tutaj, nie? No to jest ta moja nowa gra, ten Dice Throne, i już troszeczkę kolekcjonuję, już mam 5 pudełek. I no... I lubię bardzo te planszówki, naprawdę sprawiają mi dużą radość. Ale no... Generalnie właśnie przychodzę z tą końcówką, żeby się was zapytać, co wy chcecie na tym YouTubie, nie? Przez ten cały miesiąc filmów. I też chcę zaznaczyć, że jak będzie ten cały miesiąc vlogowania w październiku, to we wrześniu troszeczkę sobie zwolnimy. I ostatnie te 2 tygodnie września będą takie trochę, wiecie, wolniejsze, że będą rzadziej filmy, żebym mogła, wiecie, sobie wszystko to zaplanować na październik i być częściej, to muszę trochę zwolnić teraz, nie?
Ale to spokojnie, to jeszcze jest. Także kochani, ja będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Zachęcam Was do komentowania, do lajkowania, do zostawiania subskrypcji. No i co, widzimy się w kolejnym filmie już niebawem. Nie wiem o czym, bo nie wiem, co mam tam na liście, ale coś na pewno wymyślę. <laughs> Także o toksycznym ojcu chyba będzie. Nie wiem, zobaczymy. I ściskam Was ciepło, zapraszam na kolejny film już niebawem, tak jak mówiłam. Do zobaczenia, pa pa!